Cześć wszystkim, co słychać? Leonardo Paiva wraca z nowym filmem. W tym filmie pokażę, jak zobaczyć hasła w Chrome. Straciłeś dostęp? Nie pamiętasz hasła do strony, którą odwiedziłeś w Chrome? W tym filmie pokażę, jak znaleźć hasło w menedżerze Google. Mam nadzieję, że to pomoże. Bez zbędnych słów przejdźmy do filmu. Dobra, zaczynajmy. Otwórz Chrome i kliknij trzy kropki u góry. Potem kliknij Hasła i autouzupełnianie. Wybierz pierwszą opcję Menedżer haseł Google. Zobaczysz wszystkie zapisane strony w Google. Możesz dodać skrót, klikając Dodaj skrót i Zainstaluj. Możesz przypiąć go do paska zadań na dole. Gdy potrzebujesz haseł, po prostu kliknij tutaj. Tutaj na górze masz trzy opcje. Hasła, sprawdzenie, tu sprawdzasz hasła, jest ich weryfikacja. Poinformuję Cię o złamanych hasłach. Pokażę też powtórzone hasła użyte na innych stronach. Mam 164 powtórzone hasła i słabe hasła. Mam 86, możesz zmienić hasło i nie używać powtórzeń. W ustawieniach włącz opcję zapisywania haseł. Przy wpisywaniu hasła zapyta, czy je zapisać. Tu sprawdzisz, gdzie masz zapisane hasło. Wybierz stronę i kliknij na nią. Wpisz hasło komputera, pojawi się e-mail, kliknij oko. Udało się? Napisz w komentarzach. Subskrybuj kanał po więcej poradników. To wszystko. Pozdrawiam. Szczęść Boże. Dzięki.